Są mieszkania zwane cukierkami, czyli centrum miasta, super lokalizacja, ulica Immaculada, pierwsze piętro, trzy pokoje, kuchnia, łazienka i mieszkanie narożne, czyli super słoneczne. I bank je wystawił za 40 tysięcy euro. Na takie mieszkanie mówi się szafran, jako że jest narożne i ma ekstra, ekstra balkon, który idzie dookoła mieszkania. Jako bankowe wiadomo, nie ma wody, prądu. Ma dwa wyjścia na balkon, z pokoju i z drugiego pokoju. Tuż obok Plaza España. Takie mieszkanie po zrobieniu kosztuje grubo ponad 70 tysięcy. Mega salon, ja go pokażę. Duża sypialnia z szafami. Wymaga remontu, ale na dzisiaj przy tych cenach, co wariują, to już jest coś fajnego. Łazienka ma już kafeleczki, wymienić sobie na brodzik, czy ktoś zostawi wannę. Jeden pokoik mniejszy, plastikowe okno, nowe, inne pokoje też mają nowe okna. Kuchnia, tak zwaną pralnią, gdzie tu można postawić sobie lodówkę, pralkę. I 40 tysięcy euro. I tu jest ta trzecia sypialnia, też spora. Czekam na zapytania. pedro68@tlen.pl. Apartament w Gandii duży, 82 metry kwadratowe. Nieruchomość bankowa i super, super lokalizacja i pierwsze piętro to już jest rzadkość.